Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert, ja nazywam się Kamil i w tym filmie pokażę Wam wynik z siedmiu ostatnich dni jednego z moich sklepów internetowych. Pokażę Wam, jakie strategii użyłem do znalezienia produktu, do wygenerowania takich wyników i krok po kroku pokażę Wam, jak możecie odtworzyć tą strategię i również sprzedawać w tym dropshippingu. Nie będziecie potrzebowali do tego jakiegoś mega dużego budżetu, wiadomo jednak, że im większy budżet, tym większa szansa na to, że szybciej zaczniecie zarabiać i większe pieniądze. Natomiast nie zawsze, bo czasem dobry pomysł może sprawić, że wasz produkt będzie się szybciej sprzedawać niż osobie, która ma jakiś mega duży budżet. Zanim jednak przejdę do konkretów, zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco, i zapraszam do oglądania. Tak więc tak przedstawia się wynik z siedmiu ostatnich dni na tym sklepie internetowym. Ja ten sklep internetowy prowadzę od około miesiąca czasu. Na początku zacząłem od takiej darmowej metody, którą zresztą Wam pokażę. Później natomiast wykorzystałem te pieniądze, które zarobiłem tą darmową metodą i przeszedłem na płatne reklamy. Ten przedmiot idealnie nadaje się pod tą platformę reklamową, dlatego on też tak dobrze się tutaj sprzedaje. Tak więc przejdźmy do działania, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda w praktyce, jak Wy również możecie zacząć sprzedawać w ten sposób. Na początku oczywiście musimy znaleźć ten produkt, nasz zwycięski produkt. Nie zawsze jest to łatwe, jest mega dużo sposobów na to, jak znaleźć takie produkty, są też strony do tego, gdzie takie produkty można znaleźć. Jednak mi zależało na tym, bo oczywiście tak jak teraz tutaj widzicie, reklamowałem ten produkt na TikToku. Na początku za pomocą darmowej metody, później przeszedłem na reklamy na TikToku i zależało mi na tym, żeby ten produkt był idealnie stworzony, powiedzmy, pod tą platformę. Tak więc znalazłem różnego rodzaju hasztagi, pod którymi ludzie wrzucają różnego rodzaju produkty, które znaleźli. Na przykład tutaj jest taki hashtag TikTok made me buy it i możemy znaleźć tutaj bardzo dużo różnego rodzaju fajnych gadżetów, produktów, które dobrze tutaj rezonują z tymi ludźmi, odbior- odbiorcami na TikToku. No i między innymi mamy tu na przykład taki pierwszy produkt. Polecam Wam, jeszcze zanim tutaj do tego przejdę, polecam Wam przeglądać to na telefonie, ze względu na to, że na telefonie znajdziecie tutaj nowości, nowe produkty, możecie ustawić sobie przedział czasowy. Na komputerze mamy trochę małe pole do manewru, ze względu na to, że na górze widzimy te wszystkie dobrze polubione, bardzo mocno polubione filmy na TikToku, czyli te, które mają najwięcej polubień. Natomiast no, w telefonie możemy sobie trochę to inaczej sprawdzić, na przykład nowo dodane i tak dalej, i tak dalej. Na przykład ten produkt no, zyskał tutaj najwięcej tych polubień, ale został już wrzucony chwilę temu i on już chwilę temu się sprzedawał. Myślę jednak, że jest to idealny produkt pod TikToka, dlatego w tym przypadku weźmiemy go sobie tutaj i na, na, na podstawie tego produktu pokażę Wam, jak to działa. Więc w ten sposób to jest tego typu produkt, jest on z efektem wow, trochę tutaj też rozwiązuje jakiś problem, bo jak ktoś się kąpie, chce sobie coś słuchać czy oglądać, no to tutaj jest to również wodoodporne.
Mamy pięć milionów polubień. Oznacza to, że tym ludziom podoba się ten produkt, bo jest to naprawdę bardzo dużo polubień i myślę, że gdyby ta osoba miała gdzieś tam link do sprzedaży tego produktu, no to zdecydowanie mega, mega dużo tutaj osób by to polubiło. Mamy tutaj pięć milionów tych polubień, naprawdę, żeby uzyskać coś takiego na reklamach, choćby na Facebooku, to trzeba wydać kilka tysięcy, kilkanaście nawet tysięcy dolarów, żeby wygenerować takie wyniki. Ona tutaj to zrobiła zwykłym jednym filmikiem na TikToku, więc no ten TikTok cały czas ma mega duży potencjał. Tak więc w momencie, kiedy wybierzecie produkt, zbierzcie sobie tak, nie wiem, pięć dziesięć tych produktów gdzieś do Excela, wrzućcie sobie jego nazwy, tak jak on mógłby się nazywać. Znajdźcie ten jeszcze wcześniej ten produkt na AliExpressie, czyli jak w momencie, kiedy znajdziecie ten produkt, no to tutaj zazwyczaj będzie pisać, co to jest. Mamy waterproof shower phone holder, ktoś tutaj to nazwał w ten sposób. Ja wpisałem po prostu phone holder i znalazłem ten oto produkt. On na AliExpressie się znajduje. Tak więc zapiszcie sobie tę nazwę tego produktu i link do AliExpressu gdzieś tam na, w Excelu na przykład i znajdźcie tak pięć dziesięć produktów, później wybierzecie ten jeden, z którym będziecie działać i po kolei następne produkty, które będziecie dalej działać, jeżeli na przykład z tym Wam jakoś tam mocno nie wyjdzie. Znajdźcie również ten produkt na Allegro, bo będzie to bardzo ważne do tej, powiedzmy, darmowej metody, bo będzie ona polegała na tym, że będziecie musieli zamówić ten produkt na samym początku. Tak więc spróbujcie znaleźć również ten produkt na Allegro, czy gdzieś w Polsce, na Amazonie polskim, czy coś takiego, żeby ten produkt szybko do Was przyszedł, bo nie chcecie też czekać miesiąc, zanim zaczniecie działać, dlatego musicie zamówić to sobie szybko, na przykład z Polski. Jak już macie wszystkie te potrzebne linki, wybraliście sobie produkt ten, który będziecie chcieli sprzedawać za pomocą choćby tego TikTok Made Me Buy It. Możecie również wykorzystać hashtag Amazon Finds, to również tam znajdziecie kilka fajnych na pewno produktów. I teraz będziemy oczywiście tworzyć sklep jednoproduktowy. No w tym, tym przypadku sklep jednoproduktowy zadziała o wiele lepiej niż sklep ogólny. Chcemy zbudować sklep taki typowo pod ten jeden produkt i mamy tutaj w tym przypadku pewien kabel, który również dobrze działał na TikToku. Jest to taki kabel magnetyczny, trochę on się tutaj tak fajnie składa, bo mam magnesiki. No i ten produkt był sprzedawany, jest sprzedawany na TikToku, bardzo dobrze to tej firmie wychodzi. Jak możecie sobie zobaczyć, no to tutaj ta strona produktowa tego sklepu internetowego wygląda trochę tak sobie, tak niestandardowo. Dlaczego tak jest? Ze względu na to, że ich główny ruch pochodzi z TikToka, czyli pochodzi z telefonu. Jak zobaczymy, jak ten sklep wygląda na telefonie, no to wygląda on dosyć dobrze, więc dlatego w ten sposób on tutaj został zbudowany. Więc pamiętajcie o tym, że to będzie sklep jednoproduktowy. Możecie zbudować go na Shopify, żeby było trochę szybciej. Możecie wykorzystać WordPressa, jeżeli chcecie. Możecie wykorzystać jakąś inną platformę, którą będziecie chcieli. Za niedługo przedstawię Wam również taką polską platformę, która naprawdę bardzo fajnie działa. Wcześniej nie dałem temu szansy, natomiast po przetestowaniu tej platformy naprawdę jest ona bardzo fajna dla ludzi początkujących i dla tych, którzy już mocno sprzedają, ponieważ można bardzo łatwo zintegrować płatności, nawet jeżeli nie macie działalności, to możecie bardzo to prosto zrobić poprzez właśnie tą platformę, nawet nie musicie się gdzieś tam rejestrować jakoś mocno, tylko poprzez tą platformę możecie to zrobić. Dodatkowo możecie też ściągnąć bardzo szybko wszystkie produkty, czy to z AliExpressu, czy to z polskich hurtowni, więc jest to naprawdę bardzo dobra platforma. Bądźcie czujni, bo za niedługo będzie coś na pewno na jej temat. Tak więc na tym etapie macie zbudowany sklep internetowy, macie wybrany produkt, oczywiście ten produkt, który jest na tym sklepie internetowym. Możecie sobie wziąć przykład, no nie wiem, choćby z tego sklepu internetowego, czy z innych sklepów, bo są naprawdę bardzo niektóre dobrze zbudowane, bardzo proste, nie trzeba tutaj wiele rzeczy robić, a żeby tylko przetestować ten produkt, żeby zobaczyć, czy on będzie się sprzedawał, więc zbudujcie fajny, prosty sklep internetowy, nie róbcie nie wiem czego, nie, nie spędzajcie na tym tydzień, dwa tygodnie i wtedy będziecie puszczać, bo to nie ma sensu. Najważniejsze jest, żeby to było proste, w miarę wyglądające, a reszta zrobi się za pomocą marketingu. Jeżeli chodzi o cenę produktu, jaką cenę dać, bo wiele osób też ma z tym problem, to spróbujcie sobie dać tak trzy razy ten produkt, czyli powiedzmy, że on kosztuje tu pięć dolarów, już nie wliczajmy w to ceny wysyłki. No on tu kosztuje, oczywiście w tym przypadku, bo wy musicie wliczyć i dać trzy razy razem z tą ceną wysyłki, więc mamy te pięć dolarów. E, możecie zrobić sobie ten produkt za piętnaście czy też dwadzieścia dolarów, żebyście zarobili na tym piętnaście, dziesięć, dwadzieścia dolarów, coś takiego, e, bo wiadomo, będziecie wydawać na reklamy, to żeby wam się to też zwracało, tak więc, tak żeby mie- żebyście mieli ten profit, ja lubię mieć taki profit piętnaście, dwadzieścia dolarów, oczywiście wszystko zależy od tego produktu, ale myślę, że tutaj dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć to byłoby, byłaby idealna cena na przykład dla tego, dla tego właśnie produktu. No i teraz punkt najważniejszy, mamy nasz marketing. Jak zrobić marketing, jak ja zrobiłem marketing pod ten produkt, który sprzedaję na tym sklepie. Gdzieś tam w przyszłości będzie takie większe podsumowanie, pokażę Wam, jaki jest to produkt, jaką stronę zbudowałem. Tak w ogóle to tą stronę postawiłem w jeden dzień niecały i ona sobie tutaj fajnie naprawdę działa. Wykorzystałem do tego fajny szablon, więc tu też Wam to gdzieś tam w przyszłości pokażę. Na początku musicie zamówić ten produkt. Więc zamawiacie ten produkt do siebie, oczywiście nie z AliExpressu, tylko zamawiacie go z Allegro, z Amazonu czy skądś, tak żeby bardzo szybko to do Was przyszło, żebyście mogli jak najszybciej coś nakręcić i mogli zacząć sprzedawać. I teraz, jak sobie zobaczymy na ten sklep internetowy, który Wam pokazywałem przed chwilą z tymi kabelkami, to zobaczymy, jakie oni tutaj mają różnego rodzaju pomysły na to, jak możecie reklamować również Wy ten swój produkt, który wybierzecie. Tak więc oni mają ten produkt u siebie, te osoby mają ten produkt i nagrywają różnego rodzaju TikToki. Ja również nagrywałem TikToki na samym początku. Wrzucałem ich od dwóch do czterech dziennie. To jest też bardzo ważne, żeby dużo tego wrzucać, żeby sprawdzić, co działa, co nie działa. I mamy na przykład tutaj Taki filmik i jak sobie zobaczycie, no to na tym filmiku mamy przedstawiony problem, bo jest bałagan, dużo kabli i mamy rozwiązanie tego problemu, ten kabel, przedstawienie tego produktu. Tak więc idealnie nakręcony ten TikTok i to się odbiło również na wyświetleniach. Mamy czternaście tysięcy wyświetleń, czyli czternaście tysięcy osób zobaczyło ten produkt. Jest to mega, mega dobry wynik, jak za pomocą y, darmowych reklam. Mamy tutaj również inne filmy, niektóre działają lepiej, niektóre działają gorzej, niektórzy się tutaj wypowiadają na ten temat, więc i wy również nagrywajcie tak od dwóch do czterech TikToków. Możecie wziąć ten produkt, możecie pokazać faktycznie problem, który on rozwiązuje i pokazać ten wasz produkt. Możecie pójść i po prostu go pokazać. Nie wiem, pójdźcie do ogrodu, pójdźcie gdzieś do jakiegoś parku, gdziekolwiek i nagrajcie, jak ten produkt działa, że go wysuwacie, że go otwieracie, no nie wiem, w zależności co to jest za produkt, czy na przykład go nosicie gdzieś na szyi, czy na ręce, jeżeli to jest jakiś wisiorek, naszyjnik, czy cokolwiek innego. Sprawdźcie wtedy, co działa, wrzucajcie takie, takie TikToki i zobaczcie, które mają większe, więcej wyświetleń. I mamy tutaj na przykład czternaście tysięcy i mamy kolejne dziesięć tysięcy. Widać, że podążyli oni za tym rozwiązywaniem tego problemu, czy, czy za tą ideą i no i tutaj wygenerowali kolejny dobry wynik. Mamy dwadzieścia jeden tysięcy kolejne, więc oni tutaj wrzucają też tych TikToków i dzięki temu generują darmowy ruch. Ja również dwa do czterech TikToków wrzucałem. Tam dosyć fajnie to wszystko działało. Miałem bardzo dużo wizyt. Na początku zarobiłem około pięćset złotych chyba z takiego darmowego trafiku, czyli z takich darmowych wizyt na tym sklepie internetowym, po czym przerzuciłem się na reklamy na TikToku. Wracając jeszcze do tego darmowego sposobu, obserwujcie też trendy, jakie są. Przeglądajcie sobie TikToka, stronę główną TikToka, obczajcie, jakie są trendy, jaka muzyka jest trendy i wykorzystajcie to, co jest popularne i również nagrywajcie w ten sposób swoje filmy. Możecie, aby się zainspirować, możecie właśnie poprzeglądać sobie TikToka, zobaczyć, co jest popularne i nagrajcie coś podobnego, coś fajnego, coś, co będzie przyciągało ludzi. Pamiętajcie o tym, że najważniejsze na tej platformie i nie tylko na tej platformie, bo tak samo jest na przykład na YouTubie, to aby ludzie jak najdłużej spędzali czasu na tych waszych filmach. Czyli jeżeli potrafi, jeżeli wasz film trwa dwadzieścia sekund i potraficie utrzymać do dwudziestu sekund tą osobę i tak wiele osób, no to wtedy ten film będzie wam, was pokazywany na stronie głównej innych ludzi i będziecie mogli osiągać o wiele większe te wyniki. Więc zadbajcie o to, aby ten filmik był szybki taki, żeby coś się cały czas działo, no i tak, żeby te osoby po prostu nie chciały wyjść, tylko oglądały, później przeszły na wasz profil. Możecie po-, potestować i zobaczycie, co będzie działało dla waszego produktu. No i bez płatnych reklam nie obejdzie się. Często mówię, że jeżeli zarabiacie za darmo, pokazuję darmowe metody, to tylko po to, żebyście później zainwestowali te pieniądze w te płatne reklamy, bo to tutaj dzieje się tak naprawdę magia i to tutaj wygenerujecie największe wyniki. Trudno wam będzie generować coś fajnego, jeżeli nie macie tych płatnych reklam i też nie będzie to trwało jakoś wieczność. Oczywiście możecie gdzieś tam zarabiać jakieś pieniądze, ale jeżeli chcecie zarabiać duże pieniądze, no to musicie wykorzystywać te reklamy.
Przechodząc do tego TikToka, reklam na TikToku, ja pokazywałem w poprzedniej, w poprzednim filmie, jak możecie te, te reklamy tutaj stworzyć, więc odsyłam do tego filmu, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Ja wam pokrótce tylko powiem, że na samym początku wybrałem jedno zainteresowanie, jeżeli chodzi o ten produkt, bo żadne inne zainteresowania mi nie pasowały i tak jak na przykład na Facebooku testujemy bardzo dużo różnych zainteresowań, żeby znaleźć to, które będzie się sprzedawało. Ja zrobiłem tylko jedno. Chciałem spróbować, jak to będzie działało i faktycznie zadziałało dobrze. Dałem budżet dwadzieścia złotych na to jedno zainteresowanie, no i tutaj fajnie sobie to działało. Później dodałem jakieś kilka innych zainteresowań i jeszcze lepiej to działało wtedy, tak więc w ten sposób to wyglądało. Przetestowałem naprawdę tylko jedno zainteresowanie na samym początku, dałem na nie dwadzieścia złotych dziennie. To zainteresowanie tak naprawdę chodziło jakieś cztery dni, wydało około sto złotych, czy tam pięć dni wydało około stu złotych i wtedy zobaczyłem naprawdę bardzo duże wyniki. Ta reklama się nawet fajnie zoptymalizowała po wydaniu tych stu złotych, więc to nie jest jakoś dużo. Pamiętajcie też, że nawet jeżeli zarobicie te pięćset złotych, no to tutaj miejcie też odłożone jakieś pieniądze w razie czego, gdyby ta reklama wam się dobrze chodziła i te przedmioty by się sprzedawały. Ze względu na to, że wiadomo, codziennie musicie płacić te sto, dwieście złotych, nawet trzysta dziennie złotych, jeżeli to działa bardzo dobrze. No i gdzieś te pieniądze skądś trzeba brać, żeby płacić ciągle za te reklamy, bo inaczej wam to wyłączą i będzie to totalnie bez sensu. Też nie uda wam się od razu tych pieniędzy, które zarabiacie z, ze sprzedaży produktów, wyciągnąć, ze względu na to, że one są na bramce płatności, więc miejcie coś gdzieś tam w zanadrzu, żeby płacić za te reklamy na bieżąco i wtedy będzie to naprawdę bardzo fajnie działało. Polecam, że jak będziecie zaczynać sobie te reklamy na Facebooku, na tym, na TikToku, e, zaraz na przykład po tym, tak jak ja, przejdziecie cały ten proces, czyli zaczniecie od takich darmowych reklam i później będziecie chcieli te wykorzystać te płatne, to zacznijcie sobie tak właśnie od jednego, trzech, pięciu zainteresowań, dajcie te dwadzieścia złotych, nie dawajcie od razu pięćdziesiąt, jeżeli zaczynacie z małym budżetem, no i zobaczycie, jak to będzie działało dla was. I to by było na tyle w tym filmie. Dajcie mi znać, czy już ktoś z was skorzystał z reklam na TikToku i czy dla was również e, tak dobrze one działają. E, jeżeli macie jakieś pytania, również możecie je zadać, z chęcią na nie odpowiem. Pamiętajcie o jakimś lajku, zostawcie subskrypcję i kliknijcie w dzwoneczek i słyszymy się następnym razem.